Dzień dobry, szanowni Państwu. W tym odcinku pobawimy się ryżem, chociaż ściślej mówiąc takim ryżem, mokrym ryżem. Ja już od dłuższego czasu zastanawiałem się, w jakim celu ktoś robi z takiego y, zwyczajnie zamoczonego ryżu wino. Japończycy na przykład robią swój ocet ryżowy albo wino z takiego ryżu, który jest ugotowany. Później są stosowane specjalne kultury pleśni po to, żeby skrobię pociąć na mniejsze części i żeby drożdże miały możliwość skonsumowania tego cukru i produkowania w ten sposób alkoholu. Do jednego pojemniczka fermentacyjnego spróbujemy zapakować ten pięknie wypłukany ryż. Wielokrotnie wypłukany tak, żeby ta woda była prawie czysta, żeby wolna skrobia nie biegała sobie to tu, to tam. Myślę, że nie będzie to sprawa lekka, łatwa i przyjemna, ale może się uda ten ryż zapakować do środka. Ja wiem, że wygodniej byłoby mi we wiadrze fermentacyjnym, ale wtedy mógłbym nie zauważyć, jak ewentualnie postępuje fermentacja. W sumie zakładam, że i tak ten ryż będę musiał wyjmować później z tej damki. Znaczy, że po prostu nawet po dodaniu drożdży z pożywką nic tu się nie wydarzy. Czyli do damki weszło, wszedł kilogram ryżu. No i uzupełniam wody, tak żeby mniej więcej, no właśnie, żeby mniej więcej tyle było, żeby jeżeli się piana zacznie tutaj produkować, w co nie wierzę, żeby w tej damce to nastąpiło, to żeby nie zaczęła wybijać przez korek fermentacyjny. Koreczek gumowy, rurka fermentacyjna i bezczelnie użyję drożdży gorzelniczych, dlatego że to są mocne drożdże i są ze wszystkimi pożywkami. Czyli jeżeli nawet drożdżom będzie brakowało czegokolwiek w tym ryżu, to będą suplementowane tym, co tutaj jest. Te drożdże są bardzo szybkie i sprawne. Wielokrotnie już na kanale występowały. Na pewno jeżeli będzie szansa, to dadzą sobie radę. Drożdże wyglądają tak, a w zasadzie zestaw drożdży i pożywek wygląda w ten sposób i będzie ich oczywiście sporo za dużo, ale jakby nie przeszkadza mi to w tym teście. Nic z nimi nie robię, będą same się rozpuszczały, uwadniały. Jeszcze tylko zamknięcie hydrauliczne i odstawiamy zestaw w ciepłe miejsce. To już mamy gotowe, reszta ryżu się gotuje w międzyczasie. No, prawie że się gotuje. To teraz wrzucimy sobie ryż, żeby go sklejkować. Spróbuję go zagrzać, zagotować tak, żeby się nie rozgotował, żeby był ciągle twardy, jędrny.
Ale już nie surowy. Co jakiś czas pojawiają mi się na moim wallu informacje na temat wina na wallu facebookowym. Informacje i zapytania na temat wina z ryżu, rodzynek albo z ryżu i z owoców. I ja cały czas się zastanawiałem, w jakim celu ten ryż jest dodawany w takiej surowej postaci do takiego wina. Co ten ryż ma wnieść? Bo moczony w wodzie ryż i ta woda spod tego moczonego ryżu to ma jakiś smak albo aromat, bo drożdże nie są w stanie sobie poradzić z taką skondensowaną skrobią. Nawet do piwa, jeżeli dodaje się płatków ryżowych, płatków kukurydzianych, płatków owsianych, to raczej się je wcześniej klejkuje po to, żeby nastąpiła żelatynizacja, po to, żeby rozpuścić, rozbić trochę te wiązania w skrobi, a później dodaje się enzymów. Jakich enzymów? Ano w takim piwie na przykład albo w zacierze do whisky te enzymy pochodzą ze słodu. W ryżu koji właśnie ten Rhizopus oryzae, te pleśnie są specjalnie dodawane po to, żeby dostarczyć enzymów, żeby te enzymy rozłożyły skrobie i potem drożdże dopiero mogą rozkładać dalej, dalej ten uwolniony prostszy cukier. W tych przepisach na to wino ryżowe jest często napisane, że można ten ryż <laughs> wykorzystać po raz kolejny i po raz kolejny do takiego nastawu. I ja właśnie w tym filmie chciałbym sprawdzić na własne oczy, przekonać się, czy ten ryż, czy ja może jednak się mylę, może moja wiedza jest niepełna, może zabrnąłem gdzieś w jakąś ślepą uliczkę i rzeczywiście ten ryż coś daje. Że te drożdże, które dodajemy do takiego wina ryżowego, yy, nie zjadają tylko cukru, który również jest w przepisie, cukru buraczanego, albo cukru z rodzynek, albo cukru z owoców. I w ten sposób jest produkowany alkohol, a ryż tam w zasadzie sobie namaka, <laughs> jest macerowany w tym winie. Pojawiły się na rynku drożdże takie TURBO koji. One są generalnie przeznaczone właśnie do takich nastawów, zacierów, gdzie wykorzystujemy albo ryż przygotowany specjalnie, czyli sklejkowany, albo sklejkowaną kukurydzę. Lecimy z damką numer dwa. Oj, otwórz się. Zobaczymy, czy będzie tak samo łatwo jak z poprzednią aplikacja, czy się uda. A, pokażę szanownym Państwu, jak ten ryż ugotowany. Ryż ugotowany wygląda tak i on w zasadzie to się rozciera po prostu w paluchach. Spróbujemy zrobić to samo, czyli kilogram ryżu, takiego ugotowanego. Spróbujemy wlać do damki i zalać wodą. Ja oczywiście wiem, że prościej by mi było po prostu wsypać ten ryż do wiadra fermentacyjnego, ale tak będę przynajmniej wszystko widział. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że To, co ja tutaj wyczyniam, to nie ma nic wspólnego z takim tradycyjnym sposobem wyrabiania koji, wyrabiania tego ryżu, wyrabiania sake, jak tradycyjnie Japończycy to robią, czyli pozwalają w wysokiej temperaturze, najpierw w ogóle gotują ten ryż na parze, specjalną odmianę ryżu, specjal, tak, specjalną odmianę ryżu gotują na parze, potem są zaszczepiane tymi sporami koji, nie, tymi sporami pleśni, sporami Rhizopus oryzae. Dopiero później ta pleśń się tam namnaża, konwertuje tą skrobię. Po dłuższym czasie jest to zalewane wodą, ten ryż koji jest zalewany wodą i dopiero później są dodawane drożdże po to, żeby przerobiły cukier na alkohol. Obawiam się, że jednak będę musiał przelać później w czasie fermentacji, bo no, taka jest różnica. Tu jest kilogram ryżu i tu jest kilogram ryżu. Tylko ten kilogram ryżu jest zagotowany, czyli się troszeczkę rozszerzył. Dodajmy zatem drożdży, to znaczy zestawu drożdży z koji i enzymami, czyli w sumie powinienem dołożyć maksymalnie jedną siódmą tej paczki. Dobra, jak to wygląda? Wygląda to tak, znaczy ten zestaw, czyli zielone to są spory tego, yy, tych, tych, tej pleśni koji, drożdże, no i enzymy. Nawet ładnie pachnie, przyjemnie. I tutaj zrobię dokładnie to samo, czyli dodam, dodam tylko, yy, dodam tylko tego zestawu drożdży pleśni i nie będę tego mieszał. Oczywiście dla tych szanownych Państwa, którzy chcieliby nieco więcej dowiedzieć się na ten temat, zostawiam w opisie tego filmu linki do materiałów, z których ja korzystałem. Zostawiam również w opisie tego filmu linki do, do drożdży, do, do tych drożdży z koji, z których korzystałem w tym materiale. dwadzieścia pięć trzydzieści stopni przez około dwadzieścia jeden dni. No cóż, zobaczymy już w ciągu kilku najbliższych dni, jak się sprawy mają, czy ten ryż z drożdżami będzie fermentował, czy może azaliż będzie fermentował ten ryż z koji. Normalnie te zielone spory, gdzie to jest? Normalnie te zielone spory, co, które tutaj pływają, to one mają dostęp do tlenu w takiej jakby standardowej, tradycyjnej, w takim standardowym, tradycyjnym sposobie przerabiania w ten sposób ryżu. Myślę, że tak też dadzą radę. Myślę, że w jednym z kolejnych odcinków spróbujemy zrobić to w bardziej tradycyjny sposób, w taki sposób, jak robi się w tych japońskich browarach, które robią sake. W kolejnym odcinku również dowiemy się, czy jest sens robić sobie wodę spod ryżu, czy o nazwie wino, czy jest sens robić w ten sposób wino ryżowe, sake, czy jest sens później z tego robić ocet. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.